Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Czy Was nie zadziwia ta częstotliwość? Czy to nie jest cudownie po prostu?
No, mnie bardzo, ale jest bardzo.
Nie, ja się bardzo cieszę. Przygotowania do vlogmasu e, idą tak jak powinny. Właśnie robię włosy i zaraz wychodzimy, jedziemy do centrum. E, w planie mamy spacer przy Pałacu Kultury. Musimy odwiedzić kancelarię i pojechać do sklepu.
Zaczynamy vlog.
<laughs> Zaczynamy vlog, moi drodzy. Ogólnie my tutaj pod domem chodzimy do parku na spacery, a stwierdziliśmy, że już nam się trochę tutaj znudziło, więc w centrum pospacerujemy, tak?
Si.
Wiesz, że mi się wydaje, że w ogóle włosy mi trochę urosły? Zobacz, nawet wiesz, te doczepione też, nie?
No to chyba
One idą razem, zobacz.
doczepiane, doczepiane włosy rosną?
<laughs> Rosną z moimi.
A no tak, no to czyli twoje rosną, tak?
Moje rosną.
No, no dobra, już się zdziwiłem.
Zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden. Nie, ja tego nie robię.
Vlog!
Przyjechaliśmy na Plac Grzybowski najpierw jednak, ponieważ nie wyrobimy się dzisiaj do kancelarii, także pojedziemy tam jutro. Teraz Luka zostawił rzeczy w sklepie, idziemy na spacer, wrócimy i wtedy będę musiała tutaj kilka spraw załatwić. Jesteś gotowa na spacer z nami? O, jaka grzeczna dziewczynka w kombinezonie, z kołderką.
When we wake, hear the birds and see
Luka wziął nam na drogę zimowe herbatki, tak?
Proszę.
Czy...
Ty masz zimową herbatę, ja mam kawę. Nie wiem, czy dobre. Spróbuj, bo nie wiem, czy to ta.
Dobrze, jest tak zimno, że... A weź...
Masz cięższą, czy nie? Czekaj.
Co jest?
To jest twoja.
Weź zobacz pod spodem, co jest.
Jak to pod spodem?
Jak ona wygląda.
Są jeszcze jakieś goździki na dole, coś takiego.
Dobrze.
Hmm.
O, gorąca.
Ale fajnie, zobacz, nie? Od razu jest cieplej.
Fajniutko, tak. Przyjemnie, tak. Jest, wiecie, zimno, wietrznie i herbatka. Możemy spacerować, tak.
Vlogmasowo trochę.
Troszeczkę vlogmasowo, tak chciałam powiedzieć. O, a tutaj chodzę na paznokcie.
and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Spacerujemy sobie pod Pałacem Kultury i powiem wam, że to jest w ogóle inny spacer niż ten, który mamy codziennie pod domem, także stwierdziliśmy, że będziemy zdecydowanie częściej tutaj e, przyjeżdżać, bo jest, wiecie, dużo ludzi, tak ciekawiej jest.
Super jest, naprawdę.
U nas pod domem no to jest, wiecie, park, no i nic tam się nie dzieje, a tutaj tu jeżdżą na deskorolkach, tutaj wszyscy spacerują, mamy herbatkę,
Mimo że ludzi dużo nie ma w tych czasach, to i tak jest tak, nie?
ale i tak jest w miarę.
No.
Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Jestem już w sklepie i chciałam wam pokazać, że przyszły świece Mulled Wine i one przyszły w dwóch rozmiarach, natomiast te małe... A, chyba już się wyprzedały, tak?
Ja je specjalnie wykładałam, bo jak ktoś szuka, to daję. Są dwie ostatnie.
Eee, no to w takim razie zostały dwie ostatnie. No to już nie ma, sprzedały się dzisiaj. Natomiast czerwona jest, zobaczcie, półki są wypełnione. Na górze również ona się znajduje, także możecie już wpadać. Wiem, że dużo osób przychodziło i nie było tej świecy, także są już <laughs> dostępne. Tutaj też są schowane. Tutaj mamy w szafkach baby powder, także wszystko jest, kochani, mamy zapas. Mam nadzieję, że na chwilę dłuższą nam starczy. Dyfuzory pumpkin również są dostępne stacjonarnie i świece pumpkin. To są wszystkie, jakie tutaj są? Czy mamy jeszcze schowane? Z dwie. No to także nie jest ich za dużo, ale one są już na produkcji, także będzie ich na pewno dużo więcej. A z tej strony, z takich nowości mamy, zobaczcie, sandalwood w mniejszej wersji, natomiast <laughs> zostały już tylko trzy. A tak to e, są w dużej pojemności. Jakiś nieproszony gość. Proszę.
Pragnę przypomnieć, że musisz film opublikować.
A która jest godzina?
szesnasta coś.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Chodź, wejdź do środka.
O, dziękuję za gościnność.
<laughs> A Niunia się obudziła już?
Nie.
Oficjalnie możesz powiedzieć, jak ci się sklep podoba, bo ostatnio byliśmy, ale w sumie nie nagrywałam twojej reakcji.
Super. Świetny.
Podoba ci się?
Bardzo ładny.
Tak? Podoba ci się?
Tak.
Jesteś zadowolony?
Tak, będę tu kupował.
Dobrze.
Dzisiaj z garażu właśnie przyniosłem dużo świeczek.
Powinieneś właśnie kupić.
Dobra, to już.
Tak?
No, czekaj, komuś na urodziny kupię.
Kupujesz?
Nie wiem komu na razie, ale...
Zdejmij tą maseczkę, jesteśmy sami, nie ma klientów.
Dobra.
Jak w domu.
Proszę pani, tak. O, komu zaraz...
Ja muszę mieć.
<laughs> Tak.
Zaraz rozkminię, komu może, można kupić. Poczekaj, wiem. Wiem komu.
Komu?
Yy, Marysia.
Jaka Marysia?
Urodziny ma niedługo.
A, i kupisz?
Stencil. Stencil.
I kupisz Marysi świeczkę.
No.
Zobaczcie, jaki dobry kolega.
Proszę pani, tak, jest to, jest to siatkarka, reprezentantka Polski, lubiąca Łódź na przykład.
O, to...
Tak, lubiąca przyjechać do Warszawy i, i poczuć się jak w domu. Chce i mieszka sama.
Czyli domowy zapach. Czy żeby...
Tak, mieszka sama w nowym mieszkaniu, niedawno kupiła. I, i potrzebujemy takiego, żeby, żeby w Łodzi miała...
Poczuła się jak w domu.
Tak.
No to ja myślę, że to są takie domowe zapachy dwa.
Kup pumpkin.
Tak, to pumpkin.
Tak.
Tak, a więc pumpkin poproszę.
Dobrze. Tego się nie spodziewałam, takiego klienta. Wiesz co, ja ci nawet zapakuję.
Dobrze, oczywiście.
Dobra?
Zamiast w domu pod stołem sprzedać bez podatku, to będziemy tutaj nabijać.
Nie.
Takie życie, to ma być legalnie.
Nie.
Ja nie chcę, nie, nie wyobrażam
Ja... ja...
I zniżka, zniżka się nie należy, nie?
sobie.
Nie, zniżki nie.
Nie ma zniżki na hasło ANDZIAKS?
Nie.
Nie. To już nieaktualne hasło.
Wszyscy, wszyscy znajomi mają, ale nie dla ciebie.
Dobrze.
Ty musisz kupić za pełną kwotę, żebyś się czuł jak prawdziwy klient.
Nie ma problemu.
Dobrze, a płatność kartą czy gotówką?
Proszę. Ej, kartą, kartą oczywiście. O, można kartą, niedawno nie było można.
Tak? Bezdo bezdotykowo.
Już można.
Jak, jakże ten sklep się rozwija prężnie.
Proszę bardzo. Proszę przekazać najlepsze życzenia dla koleżanki.
Dziękuję bardzo. Tak, dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że zapach będzie się podobał.
Zależy mi na tej dziewczynie. Może kiedyś wiążę z nią jakąś przyszłość.
Chyba że na świecę.
Przepraszam, co to jest za, co to jest za obsługa klienta? Płacę i wychodzę. Jestem oburzony.
Potwierdzenie?
Nie, dziękuję. Żegnam.
Paragon jeszcze, proszę poczekać na paragon. Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
E, tak.
Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Hej, hej, hej. Puść, nie wolno. Co ty tu robisz?
Nakryła nas mama.
O nie! Nie wolno tak rozrabiać w sklepie u mamy. <gasps> Nie wolno, nie, nie pozwalaj jej tam skubać. Nie można, bo zerwiesz, wiesz? Kamerę możesz, proszę. Dzień dobry, witamy kolejnego klienta.
Dobry. O, jak to pachnie. Hmm.
Pachnie ładnie.
Pięknie, po prostu pięknie.
Wiesz, że Luka przed chwilą kupił świecę?
Naprawdę?
Naprawdę. To prezent dla Marysi.
Uczestniczę w akcji Wspierajcie lokalne biznesy.
Y, tak, tak. Ja też bardzo polecam właśnie.
I wsparłem biznes mojej narzeczonej i teściowej.
Słuchajcie, jest taka, jest taka akcja, zdejmę to może, bo nie ma nikogo obcego.
Nie ma i tak klientów.
Wiecie, co jest taka akcja na Facebooku, gdzie właśnie wspieramy polskie firmy, wspieramy polskich przedsiębiorców i twórców i ja uważam, że to jest naprawdę świetna rzecz, jeżeli e, możecie teraz, nie wiem, no, kupować jakieś prezenty, to, to jednak fajnie by było, gdybyście wsparli te polskie marki i jeżeli kupujecie kosmetyki, <laughs> nas też, ale myślę też właśnie o te branże takie i kosmetyczne, i nie wiem, no jakieś ubrania polskich projektantów.
Wesprzeć to tak. Warto. W szczególności nas. <laughs> Inne też, tak. Tak.
Słuchajcie, to jest naprawdę mega ważne, żeby nie wspierać tych wielkich sieciówek, no tylko, tylko tutaj nasz rodzimy biznes, bo jest bardzo ciężko we wszystkich branżach i cóż,
Tylko mniejsze.
W ramach...
dziękujemy, Luka, za...
Proszę, w ramach, w ramach, w ramach rewanżu musicie dzisiaj obejrzeć sto razy mój film.
Tak. Gdzie jest moja cudowna wnuczka?
<laughs> Żeby nabić ci reklamy.
sto razy. I remis będzie wtedy.
Dzień dobry. Zobacz, kto przyszedł.
Dzień.
Babcia jest.
Babcia!
Kto to? Jaką ty masz piękną czapkę.
Cześć! Cześć, powiedz babciu.
Tysiu mały mój.
Babcia dzisiaj do nas przychodzi na kolację?
Tak, przyjdę.
A co zrobisz, Aga?
Uhu. Nie, zamówimy coś.
No ja coś mogę
Zaraz.
Żartowałem.
zrobić.
Nie, zamówimy. Coś dobrego, tak?
Twoja córka jest trzeci dzień na diecie, wiesz?
Tak.
A, moja córka, bo już tak patrzę i nie wiem, która, która to ci ta
Która to? <laughs>
Trzeci dzień.
mała?
Trzeci dzień.
Aha, a jaka to dieta?
Zdrowe odżywianie bez syfu i słodyczy.
Zdrowe odżywianie po prostu, o to chodzi.
A, no to
No.
Dobrze?
trudnie. Bardzo dobrze. Ubieramy się? No czapę masz piękną.
Rozumiem, że to kartą będzie można.
Mhm.
A jak ty, babciu, ubierasz?
Babciu, ja nie lubię kombinezonu.
Ja nie lubię się ubierać w kombinezony. Ja chcę do domu.
Idziemy już.
Kilka miesięcy temu na chrzest Charlotte przyleciała Sara e, od Luki, ponieważ była chrzestną, jak wiadomo. I wtedy oddałam jej, słuchajcie, moje wszystkie pomadki z Banana Beauty. E, one jej się bardzo spodobały, e, więc stwierdziłam, że oddam jej wszystkie, ja jeszcze sobie je zamówię. I e, właśnie ostatnio chciałam się pomalować i mówię, o kurczę, nie mam po prostu ani jednej pomadki, a bardzo je lubiłam. One bardzo dobrze kryją, ten kolor jest przepiękny, matowy, I długo się bardzo trzymają te pomadki i nie są takie jak skorupy na ustach, dlatego zrobiłam sobie ponownie, nie wiem już które w życiu moje zamówienie z Banana Beauty, ale, ale jest kolejne, ponieważ nic już mi nie zostało. Mam tutaj sporo pomadek. Pomadki ze złotymi nakrętkami są z limitowanej edycji Queen Bee i one są mocno limitowane, także jeżeli e, macie ochotę sobie je zamówić, to raczej się śpieszcie. One są w takich fajnych różowych odcieniach, spójrzcie. Tu akurat mam tusz do rzęs. Stwierdziłam, że skoro złapałam za maskarę, to od razu otworzę i pokażę Wam, jak wygląda. Mam dwie maskary. Z prawej strony to jest maskara Fake It, a z lewej No Limitisss i one, zobaczcie, jakie mają świetne szczoteczki. Ta z prawej strony, ta tutaj od dołu, jest zdecydowanie moją ulubioną. Tutaj z samego brzegu mam pomadkę Miss Oh-la-la i to jest właśnie ta z tymi ustami na zakrętce. Następnie mam Twinkle Up, ten tutaj kolorek i to są zdecydowanie moi faworyci. Ten jest delikatniejszy, ten jest ciemniejszy, także na przykład możemy sobie pomalować tym kolorkiem w dzień usta, a na wieczór zmienić właśnie w Twinkle Up. I już te tutaj trzy kolorki to są kolory właśnie z kolekcji Queen Bee, z edycji limitowanej. Wezmę sobie je tutaj, żeby przeczytać Wam, jak one się nazywają. Trzeci kolor to jest Aloha. Następny kolor był Nude Up i ostatni kolor to Hippie Me. Także te kolorki, zobaczcie, one są naprawdę bardzo ładne. Ja bardziej wolę takie kolory wpadające w róże, a te są bardziej pomarańcze, także te są zdecydowanie dla mnie. Najpierw użyję konturówki Rose O'Clock i to jest przepiękny również różowy kolor. Miałam z niego pomadkę w płynie, ale oddałam Sarze, także będę musiała sobie również ją zamówić. Na ten moment zamówiłam tylko konturówkę i zobaczcie, tak wygląda normalna konturówka, jest czarna, a z kolekcji Queen Bee jest złota pod zakrętki. Ja jestem dobrą osobą do testowania pomadek, bo jeżeli u mnie wyglądają dobrze, to będą u każdego wyglądały dobrze, przez te moje okropne, popękane usta. Bardzo ładny, dziewczęcy, może nie taki naturalny kolor, bo jest jednak e, troszeczkę taki mocniejszy różowy, ale jest bardzo dziewczęcy. No i teraz spróbuję nałożyć pomadkę Twinkle Up, czyli drugi mój faworyt. I ona jest troszeczkę ciemniejsza, także możemy spokojnie nałożyć sobie właśnie tę pomadkę na tą wcześniejszą, jaśniejszą. Ten drugi kolor jest zdecydowanie dla mnie na wieczór. Ja na co dzień nie lubię takich mocnych kolorów. Kiedyś bardzo lubiłam fuksję, czerwienie, natomiast na ten moment te kolory bardziej są dla mnie na wieczór. Także ten wcześniejszy kolorek Miss Oh-la-la jest zdecydowanie dla mnie na dzień, a ten na wieczór. Mam jeszcze tutaj taką konturówkę o nazwie Prosecco Ready i bardzo jest ciekawa. Różowa, ale taka, taki brudny, ciemniejszy róż, spójrzcie.
Naprawdę bardzo fajnie wygląda. Można sobie połączyć e, z pomadką, na przykład pomalować sobie tylko, wiecie, kontur i jakąś jaśniejszą e, środek i bardzo ładnie będzie to wyglądało. Muszę sobie koniecznie jeszcze zamówić w takim razie mm, pomadkę właśnie z tej nazwy. E, I już niedługo zbliżają się święta, najpierw Mikołajki, ale później święta, także to jest dobra okazja, żeby e, zamówić jakieś prezenty e, dla siebie bądź dla bliskich. No i wiadomo, jak zawsze mam e, dla Was z Banana Beauty fajny kod. Przez tydzień od momentu publikacji będziecie mieć minus pięćdziesiąt procent na wszystko z kodem ANDZIAKS, tylko że w koszyku musicie mieć minimum dwa produkty. Możecie sobie wziąć na przykład pomadkę i do tego maskarę, bądź pomadkę, konturówkę. Żeby skorzystać z mojego kodu, w koszyku musicie mieć dwa produkty i ta oferta będzie ważna tydzień czasu, a po tygodniu zniżka z pięćdziesięciu procent przejdzie na trzydzieści pięć procent, także to jest wciąż dużo, ale wiadomo, lepiej skorzystać z tej większej zniżki, także jeżeli planujecie mm, zrobić bliskiej osobie, bliskiej osobie, mamie, siostrze, kuzynce, bardziej stronę żeńską, właśnie dziewczynie, żonie prezent, to z kodem ANDZIAKS macie minus pięćdziesiąt procent przez pierwszy tydzień. Życzę Wam miłych zakupów. Link do strony Banana Beauty zostawiam Wam w opisie, także możecie teraz tam zerknąć i dajcie mi znać, czy nagrać w tym roku taki film, taki prezentownik, film z pomysłami na prezent. Wiem, że wiele osób ma z tym problem i zdecydowana większość tutaj pewnie mężczyzn ma z tym problem. Natomiast są pewnie też takie dziewczyny, które nie wiedzą może co kupić, nie mają pomysłu, a ja mam dużo pomysłów. Ja lubię robić prezenty, lubię, bardzo lubię. Na każdą okazję. Także zawsze, jeżeli ktoś nie wie, co komuś kupić, to ja jestem chętna do pomocy i tak sobie pomyślałam, że właśnie może nagrać taki film, w którym e, będę mogła pokazać Wam fajne rzeczy. Dajcie znać, czy chcecie. Zmykam do mamy, ponieważ ona tam cały czas czeka i nie wiem, czy ululała Charlie, czy nie, także idziemy do niej.
Szarlotka, sobie jaja robisz z babci?
<laughs> Radź sobie, babciu, pa!
Idziemy do wanny.
Powiedziałaś, że sobie kiedyś radziłaś, więc tym razem też...
No jakoś sobie radziłam. Idziemy...
Ale musisz ją rozebrać, najpierw troszeczkę przetrzeć z tego wszystkiego. Bo... <laughs>
Wracaj tu natychmiast.
Ale mnie to bawi.
Ale nas urządziła. Ale nas urządziła. O matko, o nie. O nie, ratunku.
Babcia Edytka już zmieniała.
Super.
Teraz twoja kolej.
Dzięki. Bardzo wesoło.
<laughs> Widzę. Pa, mamo, radź sobie.
Wracaj tu natychmiast.
Słuchajcie, robiłam przed chwilą test ciążowy, bo na siedemdziesiąt procent jakby byłam pewna, że jestem w ciąży, tak mi się wydawało.
Przez różne objawy i też przez to, że dwa dni pominęłam moje tabletki antykoncepcyjne, no i jakby wszystko na to, wiecie, wszystko się tak złożyło, że bardzo duże prawdopodobieństwo było i moja mama chyba jest pewna na osiemdziesiąt procent, że ja jestem w ciąży. Znaczy, że może wyjść test pozytywny, o, e, więc zrobiłam test ciążowy i wyszedł negatywny. <laughs> Domalowałam kreskę na tym teście, spójrzcie. Czekajcie, czy to będzie widać? Domalowałam tutaj drugą kreskę, a że moja mama nosi okulary i ich teraz aktualnie nie ma, to może się na to złapać. Także zobaczymy. Pójdę ją wrobić. Nigdy tego nie robiłam, więc mam trochę ubaw. Zobaczymy zaraz, jaka będzie jej reakcja.
Musisz rzucać. Co?
Dwie kreski.
Nie, świrujesz, namalowałaś.
No naprawdę nie, zobacz. Przyjrzyj się.
Już jest namalowana tutaj u góry.
No nie, nic nie rysowałam.
No Andzia, jak zwykle. No przecież widać, że ta jest dorysowana.
Ale ja nic nie mam przecież nic do rysowania.
Są narysowane na tym dziadu. <laughs> Spadaj.
Weź.
Z babcią takie numery.
Nie, tak już myślałam, Boże, wkręcę ją, bo normalnie nosisz okulary, a teraz nie masz.
Nie.
Jak zobaczyłaś?
Wiesz co, jak mi to podałaś, to zobacz, to od razu widać, że na dole ta kreska jest nisko, a tutaj nie, jest po prostu widać, że jest namalowana.
Inny kolor troszeczkę się różni. A szkoda, że się nie wkręciłaś.
No nie. Wiesz co?
Jeszcze kiedyś będzie czas, chociaż ostatnim razem też mi nie uwierzyłaś, więc...
No nie, ale jakbyś to namalowała tam na dole, to bym się...
Nie da się właśnie, wiesz? Próbowałam pod podłamać to okienko i się nie dało.
Nie, ja w pierwszym momencie to ty, jak, jak zobaczyłam twoją minę, to mówię, o kurczę, <laughs> co to się dzieje, Szarlotka? Nie chcę spać.
Jeszcze nie będziesz miała braciszka.
Nie chcę spać. Obróciła się na brzuch i...
Ani siostrzyczki. Cześć! Idź, Lulu. Słuchaj, wpadłam na lepszy pomysł. Wkręcimy twojego Mariusza, że jestem w ciąży i zobaczymy, jak on zareaguje.
No. O!
Może on się da wkręcić, co? On raczej jest tak...
Wiesz co, mi będzie ciężko, on mnie, wiesz, dobrze zna i... Kurczę.
Spróbujemy.
Ja nie umiem tak, wiesz...
Będzie miał debiut tutaj u mnie na kanale przez telefon. <laughs> Dobra?
No.
Próbujemy?
Próbujemy?
Halo?
No, nie uwierzysz, ja jestem w takim szoku.
Wychodziłem, żeby do ciebie zadzwonić, bo nie wierzę w to.
No ja też nie wierzyłam.
Nie, nie no jest, robicie naprawdę ze mnie teraz.
Nie, no nie robimy, naprawdę. Ja byłam w takim szoku, jak to zobaczyłam. <laughs> Mało nie zemdlałam tutaj, akurat usypiam Szarlotkę i Andzia wychodzi i... Nie, nie wiem, co teraz? O, no.
Szczerze? Ja myślę, że mnie wkręcacie.
Andzia, wiesz, tu się śmieje, tu płacze. Nie wiem, co mam z nią zrobić. Poszła do Luki teraz.
Byłem w stu procentach przekonany, że mnie wkręcacie i że sobie coś tam wymyśliłyście. Chociaż nie ukrywam, że teraz jestem w szoku i nie wiem, co o tym myśleć.
No ale... Ja, jest, ja jestem w takim szoku, że ja też myślałam, że ona mnie wkręca. Mówię, a na bank coś w ogóle wymyślili sobie jakiś tytuł do filmu albo co.
Ale wiesz, pamiętam jak mi tydzień wcześniej mówiła o tym, że, że coś może być, więc już tak mówię, no kurczę, tydzień by chyba nie kombinowała z czymś takim.
Nie no, kurwa, weź.
Będziemy musieli Szarlotkę zabierać na weekend, żeby sobie chociaż mogli trochę odsapnąć.
No tak, oczywiście, że tak. Szczerze, no to ja myślę, że mnie wkręcacie cały czas, to jest jakiś mega wkręt, nie?
No jasne, no ja bym cię chciała wkręcać. Andzia by cię chciała pewnie wkręcać, no, bo ja to tam się cieszę, no co, już druga wnuczka bądź wnuczek, będzie wesoło.
Jestem w szoku i się cieszę, bo wiesz, ja doskonale wiesz, że uwielbiam dzieci.
Tak.
Im nas więcej, tym fajniej jakby.
Mam powiedzieć.
Biorę opcję pod uwagę, że się do tego przygotowali, załatwili już test wcześniej, pozytywny i tak dalej. I za chwilę będzie filmik, jak to wkręciłam mamę, że jestem drugi raz w ciąży.
No co ty? Myślisz?
Tak, ja, tak, no ja biorę taką opcję pod uwagę, no.
O kur...
Oni są do tego zdolni.
Serio? Serio?
Oczywiście, że tak. No oczywiście, że są zdolni. Znaczy ja uważam, że to jest genialny pomysł w ogóle. Jeżeli, <laughs> jeżeli jest w ciąży, no to szkoda, że tego nie zrobili. To jest to prawda.
Wcześniej?
Znaczy szkoda, nie no, fajnie, że jest. Naprawdę ja się cieszę.
A. Ja widziałam te testy, wiesz, jak przyniósł, jeszcze je sobie oglądałam, bo mówię, a zobaczę, jakie teraz są. Może mieli trzeci schowany, no ale no taki wkręt, żeby już się tak przygotować. A skąd oni by taki test wzięli?
Podwójny tak.
Kupili gdzieś na Allegro? <laughs>
Dziewczyny, które są w ciąży, biją na tym kasę, no, żeby sprzedawać, no, no nie no, sprzedają to laskom, które chcą facetów zabrać na dziecko, nie?
O kurde. A. O!
Nie, no to jest, to jest...
<laughs> Nie.
Ale on jest cwany, wiesz?
No.
Że on ogarnął to, że możemy go wkręcać. No, w szoku jestem.
Tak, że to jest przygotowane.
Ale, ale troszeczkę pół na pół. Myślę, że dużo wierzy w to, że chociaż jego się udało wkręcić.
Wiesz, ja nie umiem dobrze tak, wiesz, kręcić ich.
Nie, ale i tak dobrze, dobrze wyszło. Nie chciał na początku uwierzyć, ale finalnie udało nam się go wkręcić. Był w szoku, ale już przed chwilą wysłałyśmy mu zdjęcie z napisem to był prank, do zobaczenia na YouTubie, także pozdrawiamy. Taki miałyśmy dzisiaj humor, nie udało się moją mamę wkręcić, to chociaż udało się wkręcić Mariusza. Ja się już z wami żegnam, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał, że trochę się z nami pośmialiście. Eee, zbliża się Vlogmas wielkimi krokami, nie mogę się go doczekać, jestem dobrze przygotowana e, na ten grudzień, także, także do zobaczenia już w kolejnych filmach. Coraz bliżej Vlogmasu jesteśmy, zostawcie koniecznie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Mua!